Dzień dobry!
Dzień dobry!
Witajcie kochani w tym szybkim wstępie. I żeby przechodzić od razu do rzeczy, to coś dostaliśmy na testy. Dwie rzeczy. Jedna rzecz, yy, taka bardziej jawna, to Bartek szybko się dowie, co to jest, ale druga to będzie ciekawostka. To będzie coś, co będzie musiał zgadnąć, co to jest, bo jak przychodzi jakaś paczka, to już było mówione. To będzie musiał się zastanowić, co to może być.
Ja nigdy nic nie wiem. Ja jestem... Ja jestem w ciemnym.
Uwaga! Pokazujemy pierwszą rzecz, którą przywiozła mi dzisiaj firma Rejtard z Łodzi.
Retard.
Dziękujemy serdecznie.
Czyli rzeczy spawarkowe, to już wiem, na pewno nic kulinarnego.
Tak. Uwaga, patrzcie.
O, mierniczek.
To jest najnowszy model reflektometru dwufalowego Exfo A X S sto dwadzieścia. Tak, dobrze przeczytałem.
Ale to jest taki permanent, czy to jest taki touch, <laughs> but give back?
Try and buy bardziej.
A,
Nie, to, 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 to są rzeczy za drogie, podejrzewam, żeby u nas zostały. O tym nie rozmawiamy, ale rozmawiamy o tym, po prostu pokażemy Wam po prostu, jak to działa.
a normalnie lata na Windowsie, tak? To dobrze widziałem, tak?
Właśnie to jest takie dla mnie niepo-, niepewne. Uwaga, żeby nie gadać to zaraz o głupotach za bardzo, to, to jest reflektometr, który ma w sobie kilka funkcji. I teraz omówię najbardziej podstawowe. O T D R jako, wiadomo, pomiary włókna, miernik mocy, źródło mocy i V F L. Yy, tak naprawdę to zaraz sobie zrobimy jeden test, taki stolikowy. Podłączymy kilka rzeczy, zobaczymy, jak zadziała. Ja się jedynie, jedynie bawiłem tak, powiesz, tak powiem, na siedzeniu. To jest pierwsza rzecz. I zapraszam do testu małego, szybkiego.
Tak?
I mamy A X S sto dwadzieścia. Tak jak było to powiedziane wcześniej, nie ma podpórki z tyłu, ale on to zwyczajnie chce stać, jak się to postawi. Oczywiście zrobimy sobie taki teścik, nie przygotowywaliśmy, nie przygotowaliśmy żadnych kabli, żadnych cudów. Po prostu podłączymy sobie na przykład dwie rozbiegówki, podłączymy sobie takiego splitterka pomiędzy. Po prostu zobaczymy, jakie są wskazania, jak to będzie działało. Oczywiście nie wtykamy brudasów do reflektometru, tylko zawsze sobie bierzemy, ja to zawsze biorę numerek jeden do reflektometru i teraz mokro, sucho, mokro, sucho, wyjeżdżamy. Następnie, oj, to trzeba mocniej odklikać, bo u mnie to wiadomo tak wyrusza, wzruszane, że samo się otwiera i to daję, daję drugą stronę też. To mnie po prostu stać. Idziemy teraz tak, o, adapterek. Tutaj sobie wstawimy na dalszy nasz tor. To jest zasilanie splittera. Dlaczego nie? A zobaczymy, wszystko sobie obczyścimy, a potem najwyżej pobrudzimy. Zobaczymy, jaki będzie skutek. No i tak naprawdę mamy tutaj naszą czwórkę, więc no, niektórzy mierzą przez splittery. My nie jesteśmy nauczeni mierzyć przez splittery, a przez splittery mierzą ci słupiarze. Ci, którzy mają kaskady porobione wszelakie. My nie jesteśmy słupiarzami i nie znamy się na pomiarowaniu przez splittery. Ja bym chciał o tym coś porozmawiać, no nie potrafię.
I teraz sobie psikniemy tak na następną część ściereczki. I tak się czyści. Taka kostka kosztuje siedemnaście złotych na AliExpressie i działa też świetnie. Możemy kupić drogą amerykańską oczywiście, ale taka też w zupełności zadziała. Nie wiem tak naprawdę, jak funkcjonuje tutaj nazewnictwo tych plików, ponieważ tutaj jest na Exfo Exchange, powiedzmy takim systemie, który po Wi-Fi wysyła projekty do chmury, Exfo i tak dalej. To są podobno jeszcze takie wersje beta, jeśli chodzi o ten model. Po prostu dajmy play, tak? Zobaczymy, co się stanie. Pierwsze moje ustawienia to są tak, sześćset pięćdziesiąt metrów zakresu całego, trzydzieści nanosekund i pięć sekund pomiaru. On jest dwuzakresowy. Właśnie nam przeszły pomiar pierwszy i teraz drugi. O, widzimy, że mamy nawet jakieś błędy. Wskazuje nam na błędy, nawet jest taka czerwona wielka kropa na środku, czyli na wejściu naszego splittera, więc pewnie wykrywa zwyczajnie tłumienie. Teraz, żeby obejrzeć zdarzenia, to musimy kliknąć na tą ikonkę i widzimy, że mamy siedem decybeli straty na tym splitterze. To jest splitter czwórka. I teraz musielibyśmy wejść na naszego Discorda, bo tam mamy taką ściągę, ile każdy splitter, bo myślicie, że pamiętam, ile każdy splitter ma tłumienia? Nie, nie pamiętam. Po prostu jak mam wpiąć, to wpinam, tak? Tego się nie, nie pamięta. I tak, tak wygląda nasze złącze pierwsze po stu pięćdziesięciu siedmiu metrach, ponieważ tyle ma nasza rozbiegówka. Mamy porównanie do fal, reflektacja minus pięćdziesiąt osiem, minus sześćdziesiąt, czyli tak w miarę udało się doczyścić. Mogło być lepiej, ale nie zawsze. Cały nasz odcinek zakończył się na trzysta dziewiętnastym metrze. Teraz zobaczymy, czy da się włożyć, włączyć taką standardową, a tak, no to jest tradycyjna tabela zdarzeń dla dwóch fal. Więc taki podgląd, jeśli chodzi o to urządzenie, jest dobre. Reflektacja minus pięćdziesiąt osiem, no jest ustawiona bardzo rygorystycznie, więc do minus sześćdziesięciu musielibyśmy podczyścić, ale zobaczmy, dlaczego nie. Czy nam się to uda. Czyli jeszcze raz, płyn do czyszczenia, szybkie przetarcie, tylko nie wciskam tego do końca przy takich mm, czyszczeniach. Dopiero drugą stronę przecieram i teraz mogę dopiąć oba, obie strony, żeby mieć pewność, że są czyste, a nie, że czystą dopiąłem do brudnej, brudnej, coś tam się przeniosło i tak dalej. No jedziemy jeszcze raz. To, że będzie tłumienie, to jest normalne, to się spodziewam. Reflektacja, to jest splitter ogólnie używany, on nie jest nowy, więc ta reflektacja nie musi być wcale też w nim jakaś super ekstra piękna. W dodatku te rozbiegówki też nie są pierwszej świeżości. Minus pięćdziesiąt osiem i pół. Dobrze, do tego się już nie przypierdzielam, ale zrobimy sobie teraz pomiar rozbiegówka do rozbiegówki.
Ogólnie urządzenie nie jest bardzo ciężkie, ale czuć, że troszkę waży. Jednak bateria tutaj wytrzymuje podobno cały dzień pracy. Według ulotki. Teraz widać, że mamy dosyć ładny wynik, oprócz tego, że jest błąd, ale to głównie dlatego, że jest ustawiona ta reflektacja bardzo rygorystycznie. I teraz spadło do minus czterdziestu sześciu nawet na złączu środkowym, dlatego pokazuje nam wynik nieprawidłowy, czyli negatywny wynik pomiaru. Uwaga, nie do końca, to mogę dopiąć. I teraz na nowym miejscu to jest ostatni nasz pomiar. Potem jeszcze sprawdzimy real time, jak funkcjonuje. Nie, reflektacja niestety nie, nie, no nie, ale, ale poczekajcie. Weźmiemy sobie drugą nóżkę naszego, naszej rozbiegówki. Tutaj zatkam, bo może tamta jest po prostu gorsza. I jedziemy. Start. Nie, jest nawet chyba gorzej. No niestety, że tak powiem, takie mamy narzędzia. Jeżeli ktoś chce nas wspomóc z rozbiegówką, zapraszamy, bo widzicie, minus czterdzieści to jest wynik, kurczę, niesamowicie słaby. Naprawdę niesamowicie słaby. Dobra, ostatni test to sprawdzamy real time, czyli ten zegareczek. Naprawdę polecam Wam na real time nawet na takie czyszczenie, ponieważ wtedy na bieżąco widzimy, co się dzieje, jaki ten ping jest wielki. Także zrobimy sobie tak, tak, tak. No kurczę, to jest gorszy niż właśnie tamta strona. Ja teraz się wezmę tak chamsko, wycofam i weźmiemy sobie jeszcze klika-, klikadło. Trzy razy. Chociaż to jest u nas ostatni klikacz już, kurczę. Tutaj teraz dobra. Bez alkoholu. No, wydaje mi się, że ciut lepiej, ale i tak to będzie dla naszego Exfo nie do zaakceptowania. Ale na pewno lepiej wyczyściłem niż tą kostką wcześniej. I nasze wyniki to minus pięćdziesiąt. No sporo podskoczyło na tych samych wartościach. Pyk i pyk. Kurczę, to jest takie lekkie w porównaniu do F T B jeden, które jest ogromne i ciężkie. To jest straszne. Wydaje mi się, że teraz będzie minus pięćdziesiąt pięć. Że ciut lepiej może udało się zejść.
pięćdziesiąt sześć. No, no blisko, blisko do sześćdziesięciu. Dobrze. Sprawdzimy sobie teraz źródło mocy. Do tego wykorzystamy sobie naszego starszego brata. Tak jak każdy wspominał, szybkie psiknięcie na kosteczkę. W naszym reflektometrze złącza są już mega, niestety bardzo mocno zużyte. Już, wpięte. I teraz patrzymy. Tutaj w ogóle zauważyłem dzisiaj, bo już to trochę sobie próbowałem obadać, wiele ciekawostek. Uwaga, dajemy start. Minus dziewięć. Blink, czyli aha, ginące. No dobrze, to też jest takie dobre. Puszczasz sobie taki blink, idziesz w trasę i na mierniku po prostu sprawdzasz. Jak masz moc, no to, to może być moc wszelaka, moja, twoja. Ale ten blink jest cudowny, bo się bardzo szybko dowiesz, że to jest twoja moc. Żadna inna się tak nie będzie zachowywać. Dobrze, teraz sobie zobaczymy jeszcze miernik mocy, bo równie dobrze możemy odwrócić sytuację. To urządzenie również może być źródłem mocy. Teraz robimy tutaj źródło i tutaj modulację, no podobnie, podobnie, bardzo podobnie. Weźmiemy sobie trzynaście dziesięć, włącz. Jest, minus trzy. Działa. Wszystko, wszystko działa. Możemy sobie przełączyć na blink. No też, też jest. Ile, ile zdąży w tym czasie złapać, tyle ma. I teraz przechodzimy do drugiej części, czyli mam coś, co Bartek nie wiem, czy będzie wiedział, co to jest. Uwaga, proszę delikatnie unboxingować.
Takie...
Losowanie teraz.
Dotykam coś. Jest jakiś pok... Co? Na razie dotykam tylko.
No, no, tak.
I ma to kształt.
Zapraszam wyciągnąć.
A, mikroskop inspekcyjny firmy Exfo! Co ty z Exfo jakieś dusze sprzedałeś szatańską swoją?
<laughs> Tak.
No, ale to jest... Mieliśmy już taki jeden. O, to, to można zrzucić na dół i się nie rozwali. Ty, solidny jak skurwysyn wygląda.
I jak myślisz? Jak myślisz? Jak uważasz? I uwaga, zrobimy sobie teraz pierwszy teścik tego. Yy, skorzystamy z naszej rozbiegówki, która była...
Made in Canada jest napisane. Patrzę made in i widzę C i myślę China, ale nie China, Canada.
Tak? Dobra, najpierw włącz.
W którym się tym?
Przyciskiem, tak, tym, tym zdjęciowym. Trzeba poczekać, aż się zapali na stałe niebieska lampeczka u samej góry, bo to się musi nagrzać.
No i pewnie już. I teraz zaaplikuj.
Do adaptera to jest, tak?
No dwustronny. Albo przez adapter robisz patchcord, albo bezpośrednio w adapter wciskasz. Zawsze przez adapter się wciska, prawda?
Aha, dobra. I teraz wciskam jeszcze raz pewnie.
Do przełącznicy, no to nie używasz adaptera, bo już tam jest adapter. I jedziesz.
Kurde, no, no, no. Co to robi?
Tak.
Teraz myśli.
Trwa badanie.
Tak. Pyp! Jedno pyknięcie.
Tak.
Tutaj trzeba scan here for help.
Tak, trzeba zadzwonić. O. To znaczy, że?
Do dupy.
<laughs> Tak. To znaczy, że jest bardzo słaba jakość tego złącza. Że ma uszkodzenia stałe na przykład, że jest bardzo brudne. Tak naprawdę, żeby się dowiedzieć, to ma pięciostopniową skalę. Musielibyśmy przeczytać manual do tego, żeby się dowiedzieć, jaki stopień za co odpowiada, bo to podobno jest ściśle określone, ale że to jest nasze pierwsze, nasza pierwsza styczność, taka realna z tym, to się nie dowiemy.
A kto ma tyle czasu, żeby czytać wszystko?
Tak. I teraz dla porównania zbadamy sobie to. To jest nowe urządzenie, więc uwaga, trzy, cztery.
Uuu, uuu. Będziemy się stykać dwoma Exfo? Ale tu widzę U S B.
Tak, ja się boję tego odtykać. Tak, do ładowania.
Czy to znaczy, że to można podłączyć? A, do ładowania. Czyli to nie jest... E, nie masz podglądu takiego żywego. I teraz ludzie w Exfo to mają takie, <laughs> o co oni zrobili? O, mierzy.
Połączyli.
Niebieskie jest jak na razie. Myśli, myśli, myśli.
Tak, chwilę trwa ocena sytuacji, zoomowanie, fokusowanie.
Tak.
Pewnie różne rzeczy.
O, mrygło. Ale co to znaczyło, że w połowie cztery na pięć.
Tak, to znaczy, że, to znaczy, że mogłoby być lepiej.
Czyli rygorystyczne, ale było
I teraz uwaga, gdzie jest czyścik, który dopiero tutaj był?
po zakończeniu.
Jest za tobą czyścik obok?
Może w dupce mam.
Oczywiście, że tak.
Po zakończeniu jeszcze przez chwilę pokazywało te cztery. Zielone były. Bardzo ciekawe. Jakość wykonania to jakby to obrócić i komuś przez łeb?
<laughs> Samoobsługa. Tam obrona.
Czyścimy to, czy to?
Nie no, złącze w reflektometrze możliwe, że jest teraz trochę słabsze, więc zrobimy sobie raz, dwa, trzy i jedziemy jeszcze raz test.
Dobrze.
Zobaczymy, czy się polepszy.
Czy to można patrzeć w to? Czy to promieniuje jakoś morderczo?
Nie, w ogóle super safety first.
Safety first, dobrze. Bo myślałem, że można zgrać z tego obraz, ale nie ma takiej opcji.
Na ten temat mi nie wiadomo.
O, mrygło raz.
Dosyć szybko było pierwsze pyknięcie. Dalej mamy cztery.
cztery na pięć. Dobra, odłączamy.
Czyli można lepiej pewnie.
Jeszcze można lepiej.
Możemy sobie przetestować jeszcze. Złączam w tym reflektometrze, ale podejrzewam, że to wiesz co?
Ho, ho!
To czerwieni braknie.
Powie do śmietnika.
Tak.
W sensie nie reflektometr, tylko złącza, bo tu trzeba serwisować jednak te urządzenia.
Tak.
A
A to już cztery lata minęły, więc to się wszystko zużyło.
cztery lata od serwisu? O, mygło. I co myślisz?
Ząg. Umarł w butach.
Ale te złącza nie są chyba aż takie drogie.
Nie no, są.
Mm.
Są. A to, to co warto jeszcze powiedzieć, to uwaga.
Jedna z największych zalet tego urządzenia tutaj złącze samodzielnie można wymienić. Tam to nie, tam to trzeba to rozebrać, rozkręcić, nie wiem co jeszcze, ale tutaj jest zmienialne. Więc możemy sobie pewnie zmienić na szesnaście dwadzieścia pięć, szesnaście pięćdziesiąt, jak wyjdą, prawda? Bo w nowszych, najnowszych modelach Exfo F T B będą już wymienne.
To jest duża zaleta.
I samemu będzie można to zrobić, to jest najlepsze. Dobra, to teraz ja, uwaga, zabieram coś takiego. To jest nowy, nieodpakowany patchcord.
O!
Ocenimy, zobaczymy.
Brad Neuken. Czy da się piątkę zrobić?
Tak.
Trzyminutowy special, minuta pięćdziesiąta piąta.
I co to znaczy? Dobrze, jedziemy przez adapter patchcordy zawsze.
Dobrze. Wciskamy w dupkę. Klikamy kamera.
I będzie akcja.
Następuje pomiar. O!
Nieustraszony.
Scan here for help.
cztery.
cztery.
No to kurczę, może to jest też dosyć rygorystyczne. Czy to jest możliwe? Oczywiście. Czy ja mogę teraz wziąć i kostkę czyszczącą użyć? Jeszcze lepiej.
Contains transmitter module, czyli to jest jakiś no, nadajnik tutaj w środku. Czyli można chyba odebrać na telefonie.
Jedziemy.
Skoro...
Czy jest to możliwe? No, musielibyśmy o tym poczytać. Bo jesteśmy tak, jestem ja tak przygotowany, że szok.
Hmm.
Pięć.
O! Jest! Jest! Pięć! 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 <laughs> Zacząłem się w kamerze i dostałem pierdolca, musiałem.
<laughs> Drgawek. <laughs>
Tak.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Miernik.
Myślicie, że zatyczki to znalazłem? O, oczywiście, że nie. Myślicie, że ten patchcord gdzie teraz pójdzie? Do tych użytych.
Do śmieci. No prosto do śmieci odleci. Pamiętajcie, dzieci, patchcordy są jednorazowe. Nie czyści się, po prostu one sama potem ich nie ma.
Tak, jak bierzesz taki patchcord do zaświecenia czegoś, do zmierzenia, to zapomnij, że użyjesz go jeszcze raz.
Tak. Nigdy.
Dobrze. Teraz, Bartoszu, co sądzisz?
O tych urządzeniach.
Tak.
Takie Exfo. Kurde, no fajne. Ogólnie jak zawsze z każdym produktem tej firmy, no to ona jest dobrze zrobiona, bo to nie jest Ciang Ciąg Landia, tylko to jest jednak Kanada, Kanada.
Kanada.
Nie bawiłem się nim i nie wiem, to, to nie jest, masz rację, to nie jest Windows, to jest Android.
To nie ten hymn. Mi to tak pachnie. Trochę androidowo, bo jednak bierzesz z góry, możesz sobie zmienić, możesz sobie jasność zrobić tradycyjnie, no i sobie wybierasz, czy chcesz mieć internet po Wi-Fi, czy Bluetooth na przykład i jakieś urządzenie do telefonu może albo coś łączyć.
Tak. To jest moje pierwsze tutaj to spotkanie z tym. To ja nie, ja nie, nie wiem nigdy, ja się dowiaduję razem z wami.
Tak. Tak, to jest bardzo uproszczone urządzenie.
Źródło, O T D R, miernik.
Myślisz sobie, że weźmiesz takie urządzenie, ono będzie miało milion ustawień i będzie fajnie. Nie, ono jest bardzo proste. O T D R ma...
O, progi sobie można wyłączyć, żeby tą reflektację.
Tak, możesz zrobić oczywiście to samo, co też w dużym, że możesz sobie to powyłączać i poprzenusie, poprzesuwać te progi dalej, albo całkiem w ogóle wyłączyć. Mm, jedynie Tutaj nie wiemy jeszcze, jak jest z pomiarami, jak jest ze zgrywaniem, ponieważ można wpisać kilka takich zmiennych, jak właśnie firma, klient, ale jakieś lokalizacje A B, no może być już ciężej. Jak na razie to jest takie połączenie z tym Exfo Exchange, czyli właśnie wysyłasz do danego projektu te pomiary. Bardzo możliwe, że to będzie wymagało dalszej obróbki i hmm, edycji, ale mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że będzie można ustawić sobie, tak jak w dużym, po prostu lokalizację A, B, relacje. To sobie ustawiamy i będzie inkrementacja od jeden do dwudziestu czterech lub tyle, ile będziemy mierzyć włókna i będzie dobrze.
Ale możesz sobie utworzyć tutaj i wtedy po prostu mierzysz i ci zapisuje na tym. I możesz sobie ustawić automatyczne pomiary. Jeszcze ma coś, co mój niestety reflektometr za siedem koła ponad Shitaway Tech nie ma, czyli może automatycznie odjąć rozbiegówkę. Można tak. ustawić włókno rozbiegowe, a u mnie niestety to trzeba... Biedny technik się namęczy. Ale co, tworzymy nazwa operator, firma, klient. Nazwa dla jakiego operatora, dla jakiej firmy i kto jest klientem. Dalej. I pierwszy identyfikator, czy jakiś numer kabla. Ostatni identyfikator. I podgląd.
Tak, z tym trzeba się zapoznać, jak to działa. Tak naprawdę potem podłączyć to do laptopa, pobrać te pomiary i zobaczyć, jak to funkcjonuje.
Nowy jeden wynik. A ty miałeś tysiąc wyników. To chyba, czyli... Hmm, ciekawe. No dobra, ale takie podstawowe rzeczy możesz wpisać. Relacji nie ma chyba, tak? Firma, klient. Ostatni identyfikator. Pierwszy. A, pewnie to jest A B, co nie? Skąd, dokąd?
No a to teraz szkoda nam y, czasu, bo musimy się...
Tak, tak, tak. A, wyłączyła się kamera.
<laughs> Musimy teraz naprawdę rozmawiać.
A, cześć. Się przegrzała, wiesz, bo to...
Następnym razem będziemy mieli cztery mikrofony, dwa na głowę. I co, i tym sposobem dziękujemy Exfo, dziękujemy Reitart za to, że możecie nas uraczyć i możemy potestować takie urządzenia i je popróbować. Tak naprawdę to, to za każdym razem jak coś wpinamy, można w ogóle brać i testować, prawda? Żeby mieć pewność, że to jest czyste.
Ogólnie to jeszcze taka jedna rzecz. Ja, pomijając to wszystko, to Rafał właśnie o takim rzeczy mówił ostatnio, że chciałby takie coś.
Tak, i mówiłem.
Bo jeździ na trasach i chciałby mieć takie coś w torbie swojej Neo, Neo Tools.
Szefu, szefu.
Neo Tools, link do konta jest w opisie filmu, jakbyście chcieli zasponsorować. <laughs> To tak, chciałeś to mieć. Idziesz na jeden spaw z torbą, spawarką, nie bierzesz wielkiego expo, no bo jednak to naprawdę jest duże i ciężkie.
Ciężkie do noszenia. To musi być osobna torba zawsze.
I jeszcze drogie, nie chcesz tego trzymać tak, a to byś mógł wsadzić i temu by się nic nie stało i mógłbyś sobie zmierzyć, o, dziewięćset metrów.
To jest takie urządzenie bardziej serwisantowe, typu nasz pan inżynier jedzie zobaczyć, czy ma miernik, czy ma moc, nie ma, to sprawdza, jakie są metry. To jest lekkie, przyjemne i zawsze można w torbie nosić, nie?
No to jest całkiem świeże urządzenie z sierpnia tego roku.
Tak, tak, to wtedy się urodził kiedy ja.
Tak, w sierpniu, Laser dwa.
Ciekawe. Bardzo ciekawe, nie spodziewałem się takich rzeczy. Ale Rafał był już od dawna podniecony i się cieszył. <laughs> A ja myślę sobie, co, co on dostał znowu? No, co on dostał znowu? A zaraz będzie niedługo drugie wideo. Rafał dostał rzeczy. Tak trzeba nazwać to wideo. Rafał dostał rzeczy.
Tak. I nie rozdaje.
Nie rozdaję.
I nie rozdaje.
Czekaj.
<laughs> Nie sprzedaję.
Drugi, drugi, drugi ten, kamera inspekcyjna, przyjdzie trzecia, będzie moja.
Tak. Jest zawsze zasada, prawda?
Zasada tak, do trzech. Trzech, zasada trzech.
Tak. Ci, co znają tę zasadę, proszę napisać w komentarzu. Jak nie, to następnym razem wam coś przypomnę, bo już niedługo się spotykamy znowu na podobnym unboxingu.
Tak.
Oczywiście.
Na razie.
Dobrze, dziękujemy serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa.
A nie ma recording.
<laughs> Ciekawe, czy się wcześniej nagrywało, nie?
Bo tutaj pokazuje, ale czy się nagrywało? <gasps>
Tak, będzie taki ten. Jeszcze raz wszystko, od nowa.
Ale dupsko będzie.
A to ile kosztuje pieniędzy?
Bite.
A ty tylko pieniądze i pieniądze.
Może, nie
Oby to zadziałało dźwiękowo, bo drugi raz to nagrać. Ale już mamy skrypt.
Tak, a ta kamera niestety ona słabo zbiera tak z tego. Lepiej, kurczę, już V H S zbierał z tła niż, niż to.
No V H S to był zaprojektowany, żeby